Hej, z tej strony Ania, witam Was ponownie na moim kanale lub witam, jeśli jesteście tutaj po raz pierwszy. E, witam Was w filmie o Waszych założeniach na mój temat, o które poprosiłam Was na Instagramie. Zebrało się ich całkiem sporo i uznałam, że będzie to idealny moment na nagranie tego typu filmu, ponieważ ostatni czas był dość intensywny i dużo się zmieniało. Mój coming out, moja zmiana wyglądu. E, zmieniło się to, w jaki sposób ja postrzegam samą siebie, więc domyślam się, że sposób, w jaki Wy mnie postrzegacie, również może być troszeczkę odmienny. E, dlatego chciałam się dowiedzieć, co uważacie na mój temat, czy są jakieś niedopowiedzenia, czy jest coś, co Was ciekawi, albo co dopowiadacie sobie sami. Przejdziemy dzisiaj przez te pytania. Pytania są z wielu różnych kategorii, także w opisie będą wszystkie podlinkowane. Możecie sobie przeskakiwać nie tylko pomiędzy kategoriami, ale również pomiędzy konkretnymi założeniami. Mi stworzenie tych skrótów zajmuje może dodatkowe dziesięć minut, a wiem, że pomaga Wam oszczędzić dużo czasu, jeśli szukacie czegoś konkretnego w tym filmiku, dlatego bez zbędnego przedłużania przejdźmy do pierwszej kategorii, którą jest wygląd, w tym oczywiście moje włosy, które ostatnio się zmieniły. Akurat dzisiaj spróbowałam je po raz pierwszy wyprostować, tylko że moje włosy nie do końca chcą się prostować. A także są jakieś takie falki i wydaje mi się, że częściej będę je nosiła jednak naturalnie albo spróbuję je pokręcić. Przejdźmy do pierwszego założenia właśnie na temat moich włosów. Wydaje mi się, że planujesz jeszcze krótszą fryzurę w przyszłości. Było sporo założeń właśnie na temat tego, co planuję dalej zrobić z włosami, jeśli chodzi o kolory, długość. Większość z Was zakładała, że planuję ponownie zapuszczać włosy, wrócić do takiej długości, jaką miałam kiedyś. Z tego powodu, że zrobiłam to już w przeszłości. Mniej więcej w dwa tysiące siedemnastym, osiemnastym ścięłam włosy na takie ponad ramiona, a później właśnie je zapuszczałam. Ale zrobiłam to tylko z tego powodu, że chciałam je oddać na fundację, nie chciałam ścinać zdrowych włosów. Z tego powodu, że gdy po raz pierwszy obcinałam tak dużo włosów, nie byłam w stanie ich oddać, bo były one rozjaśniane. Także to była moja główna motywacja. Kiedyś myślałam, że taka długość włosów zupełnie nie będzie mi pasowała z tego powodu, że mam gęste włosy, których jest dużo i, i po umyciu e, rzeczywiście robi mi się taki puch. E, To, co mnie ratuje w tej chwili, to podgolenie od dołu, ponieważ zaraz za uchem mam podgolenie, które idzie przez cały tył e, i to odebrało mi masę włosów, bez tego miałabym tutaj prawdopodobnie takie włosy, taką objętość, co zupełnie by mi się nie podobało. Ale to podgolenie również uświadomiło mi, jak wygodna jest taka długość oraz jak pewnie czuję się w takich bardzo króciutkich włosach, także jest szansa, że kiedyś będą one jeszcze krótsze. Wydaje mi się, że jesteś wysoka. Ja mam metr siedemdziesiąt trzy, o czym chyba nie mówiłam od dawna, także jestem dość wysoka i dużo osób jest zaskoczonych, na przykład jak mnie spotyka gdzieś i tak patrzy w górę i jest takie o, że, że myśleli, że miałam metr sześćdziesiąt. Kolejne założenie, wydaje mi się, że zainspirowałaś się mocno fryzurą e, Weroniki Jaguś. To była jedna z moich pierwszych myśli, kiedy zobaczyłam swoje odbicie e, i, i zobaczyłam moje włosy, ponieważ z taką długością i kolorem również kojarzę Weronikę.
E, tylko że ja nie wiedziałam, jakie będę miała włosy. To była metamorfoza niespodzianka e, i ja w momencie koloryzacji miałam zamknięte oczy. Zupełnie nie wiedziałam, jak będą wyglądały i dopiero otworzyłam oczy w momencie, kiedy widziałam się po raz pierwszy przed kamerą, także ten moment był e, nagrany w moim filmiku z, z zeszłego miesiąca, jakoś tak. Ania, która robiła moje włosy, nigdy nie widziała na oczy Weroniki, także tam na pewno e, nie było żadnej inspiracji. E, Weronice zresztą również podobały się moje włosy, także miło. Wydaje mi się, że myślisz nad jakimś piercingiem. Tak i nie. Nie ciągnie mnie do przekuwania uszu z tego powodu, że mam traumę z dzieciństwa związaną z tym, ponieważ miałam w wieku prawdopodobnie około dziesięciu lat przekuwane uszy taką bronią. Wtedy po prostu nie mówiło się jeszcze o tym, żeby tak nie robić i niestety wdało mi się zakażenie. Uszy mi zaropiały na tyle, że nie byłam w stanie nawet bez bólu wyciągnąć tych kolczyków, które miałam. Było to masa płaczu i, i po prostu taka trauma, która mi została i, i myślę, że z tego powodu w ogóle bym nie chciała się brać za przekuwanie czegokolwiek, ale zawsze chciałam zobaczyć się z kolczykiem na nosie i zamówiłam sobie fejkowy ring i mam go w tej chwili na uchu. Wygląda w ten sposób, bardzo mi się podoba, ale mam tylko jeden. Myślę, żeby sobie zamówić na przykład dwa, żeby mogła nosić w ten sposób nałożone na ucho. On ma po prostu taką e, część, która trzyma się na uchu, lekko ją ściskając. E, I to zupełnie nie boli, prawie zupełnie tego nie czuję. Próbowałam to założyć na nos, ale wydaje mi się, że mam zbyt grubą chrząstkę, żeby mi się to trzymało dobrze. Z tego powodu musiałam ją ściągnąć, jedynie trzymało mi się to na środku, ale nie do końca mi się to podobało. A także póki co mam to na uszach. Wydaje mi się, że zawsze masz zrobione paznokcie. Nigdy nie miałam profesjonalnie zrobionych paznokci, e, nigdy nie ciągnęło mnie do żeli, do hybryd. E, Wydaje mi się, że raczej nigdy nie będę tego chciała robić. Jedynie co, to czasem maluję paznokcie takim zwykłym e, lakierem do paznokci, ale nie robiłam tego od wielu, wielu miesięcy. Dodatkowo zaczęłam nosić krótkie paznokcie już od jakiegoś roku, może ponad. Z tego powodu, że jest to po prostu o wiele wygodniejsze. Kiedyś miałam kompleks na punkcie mojej płytki paznokcia, wydawało mi się, że jest bardzo mała, że wyglądają, że moje ręce wyglądają jak takie dziecinne rączki z tego powodu, ale rok temu ścięłam moje paznokcie i zobaczyłam, że nie wiem, może z wiekiem moja płytka jakoś tak się poszerzyła, albo po prostu już, już mi wisi, jak to wygląda. Także w tej chwili nie mam już obsesji na punkcie zapuszczania paznokci i takie mi się podobają o wiele bardziej. Wydaje mi się, że jako lesbijka nie potrzebujesz czuć się aż tak kobieco. Tutaj się trochę rozgadam, bo to jest ciekawe założenie, które uświadomiło mi, jak odmiennie postrzegam kobiecość. Bo ja się nigdy nie czułam tak kobieco i pewnie jak w tej chwili.
W moim przypadku długie włosy i sukienki nie sprawiały, że czułam się kobieco, chociaż wiem, że byłam postrzegana w sposób kobiecy. I to, co się zmieniło od tamtego czasu, to jest moje podejście, to, że przestałam widzieć kobiecość w taki sposób, w jaki definiuje je społeczeństwo i, przez, i zaczęłam wyrażać się w sposób mniej e, ograniczony tymi normami. I tu istnieje powiązanie z moją orientacją. Wydaje mi się, że przechodzi przez to wiele kobiet, którym podobają się kobiety, że w pewnym momencie zauważają, że to, jak widzą siebie, było mocno dyktowane przez męskie spojrzenie. Ten koncept nazywa się male gaze. Male gaze opisuje to, jak to, co nas otacza, jest często przedstawiane w sposób, w jaki widzi je heteroseksualny mężczyzna. I przykładów jest naprawdę masa, one są w naszym życiu codziennym, są w mediach. Jako taki przykład, więcej podlinkuję po prostu w opisie na, informacji na ten temat, ale jako przykład mogę podać z kina, to jest Harley Quinn przedstawiona poprzez male gaze. Tu byłby przykład przedstawienia Harley Quinn poprzez female gaze. Tak samo to jest Ania w male gaze, to jest Ania w female gaze. Chodzi o to, że ten męski, heteronormatywny punkt widzenia jest w naszym społeczeństwie traktowany jako taki default i często definiuje kobiety na podstawie tego, w jaki sposób mogą być przydatne. Także bardzo często przedstawia kobiety jako obiekty seksualne, jednocześnie zawstydzając je, jeśli próbują one z tej swojej seksualności czerpać jakieś korzyści. Także w tym male gaze jako koncepcie najbardziej wartościowa będzie kobieta, która jest seksowna, ale nie zdaje sobie z tego sprawy. I chociaż wiem, że społeczeństwo w dalszym ciągu będzie mnie widziało przez te takie heteronormatywne okulary, to ja, oddalając się od tego spojrzenia, byłam w stanie e, zacząć postrzegać siebie w bardziej neutralny sposób. Kategoria OSOBOWOŚĆ I ZACHOWANIE. Wydaje mi się, że jesteś feministką. Oczywiście i nie rozumiem, skąd bierze się niechęć do e, słowa, które reprezentuje równość, że feminizm jest często zrównywany z mizandrią. To są zupełnie inne rzeczy. Mizoandria to jest niechęć do mężczyzn, mizoginia to jest niechęć w stronę kobiet. E, A feminizm jest zupełnie odmienną rzeczą, która mówi, że zasługujemy na równe szanse i prawa, niezależnie od naszej płci. I jeśli ktoś wierzy w te podstawowe założenia feminizmu, to jest feministą, feministką. A jeśli nie, to wydaje mi się, że ma swoje jakieś wewnętrzne problemy do przepracowania albo sporo edukującej literatury do przeczytania. Wydaje mi się, że z grzecznej dziewczynki zmieniłaś się w niezależną bad girl. Zapisałam sobie to założenie, bo pokazuje, jak e, zmiana w moim wyglądzie wpływa na to, w jaki sposób widzą mnie inni, tak jakbym nagle z dnia na dzień stała się kompletnie inną osobą. I jeśli spojrzę się na to tak szerzej, to oczywiście jest w tym trochę prawdy. E, wydaje mi się, że przestałam się tak mocno przejmować tym, czego oczekują ode mnie ludzie i zaczęłam więcej zastanawiać się nad tym, czego tak naprawdę ja sama chcę.
I jeśli robi to ze mnie niezależną bad girl, to, to, to niech tak będzie. Wydaje mi się, że chciałabyś przestać być postrzegana jako cicha i spokojna. Tylko że ja bywam cicha i spokojna. E, Innymi momentami bywam głośna i niespokojna. E, Tylko czasem po prostu potrzebuję więcej czasu, żeby poczuć się na tyle komfortowo, żeby pokazać tą moją drugą stronę. Ale jeśli ktoś nie ma wystarczająco czasu i energii, żeby poczekać do tego momentu, to może nie powinien znać tej mojej drugiej strony, tak mi się wydaje. Kiedyś byłam bardziej otwarta, ale doświadczyłam dawki prześladowania w szkole i do dnia dzisiejszego, kiedy mówię coś bardziej śmiałego, to rozglądam się wokół siebie, żeby popatrzeć, czy ludzie nie wysyłają pomiędzy sobą takich tajemnych, prześmiewczych spojrzeń, ponieważ tego doświadczyłam w przeszłości. Moja otwarta strona doświadczyła prześmiewczych spojrzeń i komentarzy i została trochę taka zduszona. I to zostaje z człowiekiem. E, nigdy nie polubimy każdej osoby, którą spotkamy na swojej drodze, ale nikt nie zasługuje na tego typu zachowanie. Wydaje mi się, że specjalnie mówisz z manierą w głosie. Pierwszy raz słyszałam tego typu określenie i musiałam poprosić o pomoc Google. E, I znaczenia, które znalazłam, były raczej negatywne, e, które mówiły, że ktoś na siłę zmienia sposób, w jaki mówi w różnych celach. E, I wydaje mi się, że ja pracuję z moim głosem na tyle, że potrafię nim dość sprawnie manipulować. Z łatwością i w pełni świadomie potrafię korzystać z mojego rejestru głowowego. To jest ten, z którego często korzystamy rozmawiając przez telefon albo w sytuacjach stresowych. W sekundę potrafię również przenieść się do tonu piersiowego, przy którym nawet czujemy wibracje właśnie tutaj na klatce piersiowej. I to jest ton, do którego głównie kobiety muszą się czuć komfortowo z ludźmi wokół siebie, żeby zacząć z niego korzystać. Oraz jest ton mieszany i to jest ten, z którego korzystam najczęściej. To jest ten, który przechodzi najnaturalniej i który słyszycie najczęściej. Wydaje mi się, że w momentach, kiedy nagrywam voice over, to często przenoszę się w rejestr głowowy, bo jest on bardziej delikatny, więc głównie jeśli na przykład filmik ma być relaksujący, to wydaje mi się, że to po prostu jest najprzyjemniejsze. Także zdarza mi się manipulować głosem, żeby osiągnąć jakieś konkretne cele, na których mi zależy, ale to, co słyszycie w tej chwili, to jest taka norma. Muszę się poprawić. Wydaje mi się, że używasz lub zastanawiasz się nad zaimkami she, they. Jeśli chodzi o język polski, to używam zaimków ona, jej, a również czuję się komfortowo z formą z x-em, a jeśli chodzi o angielski, to używam zarówno she, her, jak i they, them.
Nie chcę do końca tłumaczyć czemu na tym etapie, po prostu z nimi czuję się dobrze i warto pamiętać, że tożsamość płciowa wcale nie musi być równa zaimkom, że to są dwie zupełnie różne rzeczy, które nie muszą się pokrywać. Jeśli ktoś używa form neutralnych jak ono, jego lub dukaizmów, czyli onu, jenu, to wcale nie musi znaczyć, że jest osobą niebinarną lub że ma jakąś odmienną tożsamość płciową. Jednocześnie, jeśli ktoś używa e, zaimków ona, jej, on, jego, to wcale nie musi znaczyć, że tej osoby tożsamość płciowa jest binarna. Wydaje mi się, że jesteś wierząca. Nie jestem wierząca, ale uważam, że każdy powinien mieć pełne prawo do wolnego praktykowania swojej religii, jeśli nie krzywdzi tym innych. A także szanuję wierzenia osób, które spotykam na swojej drodze. W razie potrzeby będę walczyła o to, żeby każdy mógł bez dyskryminacji i w pełnej wolności żyć w swojej religii. A jednocześnie proszę o to, żeby nikt mi nie mówił, że według jego religii grzeszę, pójdę do piekła i że powinnam się modlić o rozgrzeszenie. Jeśli chodzi o kategorię działalność online, mamy założenie, wydaje mi się, że w przyszłości będziesz dodawała więcej filmów na kanał niż aktualnie. Aktualnie dodaję jeden film tygodniowo i już jest to taki, wydaje mi się, że mój maks, zajmuje mi to po wiele godzin przez wiele dni. I nie ma możliwości, żebym podniosła ilość filmów bez obniżenia ich jakości. Nie mam żadnej pomocy, jeśli chodzi o tworzenie filmów, jeśli chodzi o planowanie, nagrywanie, montowanie, miniatura, opis, tytuł. Wszystko od początku do samego końca robię sama i nie jestem w stanie wyjść na wyższe obroty, chyba że byłyby to filmy takie typu, nie wiem, dziesięciominutowy vlog, ale nie chcę tego robić. Jestem perfekcjonistką, więc wolę więcej czasu spędzić nad jednym filmem niż na siłę wcisnąć dwa. Dodatkowo są też inne rzeczy, na które chcę się skupiać. Są to studia, moje prywatne projekty, inne media społecznościowe takie jak TikTok, Instagram. Także staram się jak najsensowniej rozkładać mój czas i energię. Wydaje mi się, że zamierzasz wprowadzić zmiany na kanał i nagrywać zupełnie inny content. Drugie założenie bardzo podobne, Twój content zmieni się na tematy L G B T. Moją główną motywacją do nagrania tego filmu były właśnie założenia tego typu, e, ponieważ chcę trochę rozjaśnić kwestię tego, w jaki sposób będzie dalej wyglądał e, mój kanał i, i moje treści. Mój kanał od samego początku był lifestyle'owy, czyli opierał się na tym, na jakim etapie życia jestem, czym się interesuję, kim jestem i kim się staję. Dlatego oczywiście z czasem on trochę ewoluował. A na przykład kiedyś było więcej tematyki szkolnej. Nie jestem już w szkole, ale edukacja dalej jest dla mnie istotna, także nauka i samorozwój to jest wciąż coś, o czym nagrywam. Treści L G B T nie przejmą mojego kanału, ale wciąż jest to coś, co jest dla mnie istotne, więc taka tematyka też będzie na mój kanał wracała i Nie chcę się ograniczać żadnymi kategoriami, jeśli chodzi o moją twórczość tutaj. Wydaje mi się, że wróciła Twoja pasja do nagrywania na YouTube. Przez długi czas mocno skupiałam się na tym, co Wy chcielibyście, chciałybyście zobaczyć. Tak mocno, że trochę mnie to pochłonęło w taki sposób, że mm, zaczęłam wracać do takich utartych schematów i wszelkie moje próby wyjścia z tych schematów często spotykały się z negatywnym odbiorem i wracałam ponownie na te takie swoje tory. Teraz w momencie, kiedy czuję się o wiele lepiej z samą sobą i nie potrzebuję już tego takiego e, ciągłego potwierdzenia z zewnątrz, że to, co robię i kim jestem, jest okej, w końcu jestem w stanie dzielić się tym, co rzeczywiście mnie pasjonuje. Wychodzę coraz częściej z tych utartych schematów i już wiem, że warto i że ludzie naprawdę doceniają tą szczerość. I ostatnia kategoria dla tych, którzy dotrwali ze mną do samego końca – związek. Wydaje mi się, że to Twoja dziewczyna wykonała w Waszym związku pierwszy krok. To jest bardzo ciekawe założenie, bo jestem ciekawa, czy w ten sposób rzeczywiście mnie widzicie, ale to nie jest zupełnie prawda. Ja uwielbiam flirtować. Jestem osobą, która od razu pokazuje, jak ktoś mi się podoba, że po prostu szkoda mi czasu na jakieś takie udawanie, podchody. Jestem taka bardzo wprost i jeśli ktoś mi się podoba, to, to widać to na pierwszy rzut oka. Także to ja byłam osobą, która pokazała zainteresowanie i, i to ja byłam osobą, która też... Aż mi wypadł telefon. I to ja byłam osobą, która inicjowała jakiś taki pierwszy kontakt. Wydaje mi się, że w momencie, gdy zdecydowałybyście się z partnerką na dziecko, to Ty wolałabyś je urodzić. Zauważyłam, że posiadanie dzieci jest często zrównywane z rodzeniem dzieci, ale po pierwsze, ja nigdy nie czułam potrzeby posiadania biologicznego dziecka, a po drugie, kto powiedział, że byłabym w stanie zajść w ciążę i nosić dziecko. Także to jest bardzo dużo założeń w jednym zdaniu, które nie do końca pokrywają się z rzeczywistością, przynajmniej na tym etapie. Wydaje mi się, że w tym miesiącu spotkasz się ze swoją dziewczyną. W momencie, kiedy Wy oglądacie ten filmik, to Ami jest w tej chwili ze mną. Ten filmik jest nagrywany jeszcze przed jej przylotem, ale e, tak, z tego powodu też będzie mnie trochę mniej i tutaj na kanale, na YouTube oraz na moich mediach społecznościowych, ponieważ po prostu chcę się nacieszyć um, jej towarzystwem. Nie mam raczej w planach nic nagrywać. Po prostu chcemy jak najlepiej wykorzystać ten ograniczony czas, który mamy, tym bardziej, że czekałyśmy na to spotkanie od bardzo, bardzo dawna. Dopiero w tym miesiącu otworzyli granice, także...
A, okej. Tak, mocno się cieszę. I to już tyle na dzisiejszy filmik. Dziękuję Wam za Wasze założenia. Było też trochę założeń właśnie w tematyce L G B T, które chciałabym przenieść do osobnego filmu. Uznałam, że, że będzie po prostu tego za dużo i, i, i ten filmik jest już i tak wystarczająco długi, także jeśli macie jakiekolwiek założenia, które mogą być publiczne albo pytania do przyszłych e, filmików L G B T Q and A, to również możecie je zostawiać pod tym filmem z hashtagiem pytanie oraz hashtagiem L G B T Q. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmiku na moim kanale. Pa!